W trakcie naszej ewolucyjnej podróży poprzez wcielenia spotykamy wielu ludzi, z którymi wchodzimy w głębsze relacje i zostają oni w naszej pamięci na długo, a inni pojawiają się tylko na chwilę, nie odgrywając żadnej szczególnej roli w naszym życiu. Czasami rola tych pierwszych jest tak istotna, że zapisuje się głęboko w naszej duszy. O tego typu relacjach będzie dzisiejszy materiał. Witajcie kochani, ja nazywam się Krzysztof Bartoszewicz i witam Was na moim kanale. W poprzednim filmie mówiłem o kompatybilności dusz i ich relacjach. Dziś temat jest znacznie bardziej skomplikowany, ale mam nadzieję, że uda mi się wyjaśnić wszystkie te zależności występujące pomiędzy duszami. Jak sama nazwa wskazuje, relacje dusz wynikające z pamięci inkarnacyjnej to relacje z duszami, z którymi łączy nas wspólna przeszłość. Często nazywamy je relacjami karmicznymi, ponieważ zdarza się, że ich wynikiem są wspólne zależności, zobowiązania czy niedokończone sprawy. Jednak pamięć inkarnacyjna to nie zawsze coś złego, ale też i nie zawsze coś dobrego. Są to osoby, o których pamięć jest tak silna, że przechodzi ona do obecnego życia. Na potrzeby tego materiału podzielę relacje dusz wynikające z pamięci inkarnacyjnej na te o pozytywnym wydźwięku, jak i te negatywne. Pozytywna pamięć inkarnacyjna to relacje z duszami, które w poprzednich wcieleniach wniosły coś dobrego do naszego życia. Mogą być to wspomniane przeze mnie w poprzednim materiale dusze kompatybilne, jak i te, z którymi udało nam się stworzyć więź z biegiem czasu. Zwykle to członkowie naszej rodziny, przyjaciele, partnerzy i inne ukochane osoby, które zapisały się głęboko w naszym sercu. Wspomnienia o wspólnie przeżytych chwilach są tak dobre i tak szczególne, że wywierają istotny wpływ na naszą duszę. Czasami jest to wspomniane wspomnienie wspaniałej relacji partnerskiej, gdzie ukochany był dla nas najważniejszą osobą na świecie. Czasami to miłość naszego dziecka. Czasami to też doskonały towarzysz podróży, który przebył z nami cały świat lub ktoś, kto uratował nam życie. Spotkania z takimi osobami bardzo przypominają spotkanie z duszą kompatybilną. Często właściwie też tak właśnie jest, że na wskutek wielu wspólnych przeżyć taka kompatybilność wykształca się samoistnie. Kiedy spotykamy taką osobę, mamy głębokie poczucie, że ją znamy. Czasami a nawet wracają jakieś szczątkowe wspomnienia sytuacji czy zapachów. Czujemy się przy tej osobie bezpiecznie, jakbyśmy wrócili do domu, do miejsca, które dobrze znamy. Taka relacja często jest też określona mianem spotkania soulmate'a lub bliźniaczym płomieniem, choć to akurat określenie duchowego przyjaciela jest tu dużo bardziej trafne. Wiele związków partnerskich to właśnie efekt spotkania dusz, z którymi już wcześniej łączyła nas relacja partnerska. Wspomnienie miłości ożywa, gdy tylko ponownie spotykamy daną duszę w materii. Czasami osoby samotne czują nieokreśloną tęsknotę za kimś lub za czymś, co w rzeczywistości okazuje się tęsknotą za poprzednią miłością.
Spotkanie dusz, które łączy pamięć inkarnacyjna, bywają bardzo intensywne, wręcz nieraz wybuchowe. W przeciwieństwie do dusz kompatybilnych, tu jest wyraźna wspólna przeszłość. Uczucia i wspomnienia, e, namiętność dają o sobie znać. Takie spotkanie dość szybko przeradza się w głęboką przyjaźń lub namiętny romans. Z natury jesteśmy sentymentalni i znacznie bardziej cenimy sobie to, co już znamy i co wywołuje u nas pozytywne skojarzenia. Takie właśnie bywają spotkania z duszami, z którymi łączy nas wspólna przeszłość. W skrajnych przypadkach potrafimy doświadczyć wręcz wizji wspomnień z poprzednich wcieleń. W pozytywnym aspekcie dusze takie to wspaniali przyjaciele i partnerzy. Są to też te dusze, które odpowiadają na sygnał S O S naszej duszy, która potrzebuje wsparcia, aby wyjść ze swoich ograniczeń czy niezdrowej sytuacji. Takie dusze często pojawiają się, gdy tkwimy w niezdrowej relacji, z której podświadomie próbujemy się wyrwać. Wtedy dusze kompatybilne i te, z którymi łączy nas pamięć inkarnacyjna, odpowiadają na to wezwanie, często będąc przyjacielem, który nas wspiera i dodaje sił, by opuścić związek bez przyszłości, lub też stają w pozycji kochanka, do którego możemy dosłownie uciec. Negatywną stroną relacji dusz opartych o pamięć inkarnacyjną jest to, że nie zawsze człowiek w pełni reprezentuje to, kim był w poprzednim wcieleniu. Czasami ukochany, który rozsypywał nam płatki róż pod stopy w poprzednim życiu, dziś jest zagubiony, daleko od swojej duszy i niewiele w nim z dawnej wspaniałości. Taki partner może być złośliwy, toksyczny i zaborczy. Wspomniane wcześniej bliźniacze płomienie lub też fałszywe bliźniaki to w rzeczywistości efekt właśnie takich sytuacji, gdzie ludzi łączy nie faktyczna relacja z teraz, ale żyją nostalgią i uczuciem przeszłości w stosunku do kogoś, kto reprezentuje coś już zupełnie innego. W mojej pracy zauważam wiele kobiet, które kochają mężczyznę ze swoich wspomnień, a nie tego, z kim są dzisiaj. Czasami dawny ukochany dziś jest zaledwie tego cieniem, posiadając cały asortyment negatywnych cech. Takie relacje bywają bardzo trudne i niszczące. Czujemy, że partner nas wyniszcza, choć wciąż w naszym sercu widnieje jego wyidealizowany obraz. Mamy głęboką nadzieję, że któregoś dnia on się zmieni, bo przecież wiemy, czujemy w środku, jak wspaniały był kiedyś. Niestety zbyt często nie zdajemy sobie sprawy, że ten idealny obraz nie tyczy się jego obecnej formy, ale jedynie wspomnienia tym, kim był kiedyś w poprzednich wcieleniach. Dawny Romeo dziś jest draniem, ale Julia wciąż będzie go kochać. Podam przykład z jednej z sesji, gdzie moja podopieczna z fascynacją i nostalgią opowiadała, że uwielbia piżmowy zapach swojego męża. Choć niestety ich relacja była bardzo niezdrowa. Dopiero po sesji hipnozy regresyjnej zauważyła, że ten zapach to wspomnienie tego, kim był jej mąż, był w poprzednim wcieleniu, a dziś używa on wręcz słodkich perfum i ten zapach wcale do niego nie należy, czego ona wcześniej nawet nie zauważała. W takie relacje często wplecione są też przysięgi inkarnacyjne, o którym opowiem w następnym materiale.
Na zakończenie kolejny element połączeń pamięci inkarnacyjnej, tym razem ten o wyraźnie negatywnym wydźwięku. Jeśli zdarzyło Ci się spotkać kogoś po raz pierwszy i od razu w Waszych oczach zapaliły się płomienie wrogości lub nowo poznana koleżanka z pracy od razu staje w Waszych oczach przeciwnikiem bez wyraźnego powodu. Jeśli czujesz ogromną niechęć do kogoś, pomimo tego, że ten ktoś właściwie nic Ci nie zrobił, to niekoniecznie problem złych zamiarów czy niskich wibracji. Tak może objawić się właśnie pamięć inkarnacyjna między osobami, które skrzywdziły się nawzajem w przeszłości. Dawny wróg pozostaje wrogiem w naszych oczach, pomimo że minęły setki lat. Nasz oprawca z poprzednich wcieleń wciąż może wywoływać u nas strach lub chęć zemsty. Takie powiązania często nazywamy powiązaniami karmicznymi, ponieważ bagaż negatywnych emocji wciąż może na, nam, na nas ciążyć i tworzyć subtelne nici związujące ofiarę z oprawcą. Dlatego tak ważnym jest niegromadzenie negatywnego bagażu zwanego przez Hindusów Runanubandha. Dlatego też istotne są praktyki wybaczania sobie i innym. W ten sposób uwalniamy emocje i wspomnienia, nie dopuszczając też do powstawania negatywnej pamięci inkarnacyjnej. Chciałbym podkreślić, że nie każda znajomość, relacja i zależność muszą wynikać z jakichkolwiek powiązań dusz. Czasami spotykamy nowo poznane osoby, z którymi nie łączy nas nic. Czasami stają się oni naszymi przyjaciółmi, czasami wrogami. A, a jeszcze inni to tylko pyłek niesiony przez kosmiczny wiatr, o którym zapomnimy, tak jak i oni zapomną od nas. Najbardziej dokładną formą pomagającą nam określić, czy mamy do czynienia z pamięcią inkarnacyjną, jest oczywiście analiza wykonywana przez specjalistę. A często są to analizy energetyczne lub odczyty z poziomu duszy, regresingi. I moja autorska technika Soul Core Reading łączy w sobie te aspekty, dzięki czemu możemy dokładnie określić zależności między duszami. Osoby chętne zapraszam oczywiście na sesję. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!